Cześć. Ostatnio w internecie trochę było dyskusji o tym, o trachykarpusach Bułgarach. No i niestety uległem. Uległem. No miałem nie kupować już palm, a, a kupiłem. No i właśnie dzisiaj do mnie przyszły. Kupiłem pięć sztuk, prosto z Bułgarii przyjechały do mnie trachykarpuski. No i na razie przesadzę do nieco większych doniczek, bo korzenie wychodzą niektórym, tam widziałem już z doniczek. I wstawię je chyba tam do tamtej budki. Widać? Nie widać, później pokażę. O, to ja biorę się za przesadzanie. Nagrywa się? Znowu bateria mi padła. Dobra. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa.
Trochę tu kolacza. Nie operuję. No. Następny. O, ten ma mniej trochę. O, ale sobie. Drzewniczka. Widać? Robaczek. No i tu przesadzone. I nie mam, nie mam prądu w tej baterii. I pójdę tam do tamtej budki. Zaraz spróbuję. O i tutaj spróbuję włożyć się chyba do tej budki. Planuję je w... Nie, nie do tej, do tej. Do tej tutaj. Mam nadzieję, że będzie im tutaj dobrze. Razem z tą pomarańczką. O, jeden. I zaraz jeszcze zmieszczę tutaj chyba pozostałe. No i wszystkie są włożone. Ładnie się zmieściły. O. I tak sobie będą czekać do marca. A w marcu pójdą do gruntu. Nie wiem, gdzie je jeszcze posadzę. Może gdzieś tutaj koło tego. Tak karpusa, tu mam taką górkę, tu mi banany nie za bardzo chciały rosnąć, bo jest tutaj dosyć tak, no patelnia taka tutaj ogólnie jest. Też może im nie być za dobrze. Albo może posadzę gdzieś tam koło stawu przy brzegu. No zobaczcie, jeszcze nie mam jeszcze jakichś szczególnie planów, gdzie je posadzić. Dobra.
To na tyle, bo zaraz mi bateria padnie całkiem. Dzisiaj mroziło. Mam termometr na tym krzaczku róży. Było minus sześć rano. No dobra, na razie.